Słuchajcie, no czas na pytania i odpowiedzi. Podobno mogą być pytania hardkorowe. Okej. Ile macie lat?
Ja mam dwadzieścia jeden lat.
dwadzieścia dwa lata.
dwadzieścia, w tym roku dwadzieścia jeden.
osiemnaście. dwadzieścia dwa. Dzień dobry. E, moje... No co, dopiero piłem. E, wyzywają mnie od cheaterów, co mam robić?
Nie no, wydaje mi się, że to jest powód do, do dumy, tak? Jeżeli jesteś lepszy od kogoś innego, no to dlaczego się tym nie cieszyć?
Mieliście kiedyś taki okres w swoim czasie, że się tak podłamaliście i zastanawialiście się, czy odpuścić sobie granie, czy nie?
To znaczy odpuścić granie może nie, ale na pewno były takie momenty, mecze, że przegrywało się na przykład wygrany mecz, który był naprawdę bardzo ważny i no naprawdę szło się załamać, depresja dopadała, ale z czasem to przechodzi.
No tak.
Pytanie, czy macie jakieś pasje poza C S G O?
Ja, ja na przykład bardzo lubię grać w piłkę nożną i no nie wiem, lubię też bardzo uprawiać sport, tak? I to jest moja pasja inna niż C S.
Twoja jaka jest pasja, Lexus?
Nie mam innych pasji od gry w komputer. Moja inna pasja to piłka nożna, sport, tak jak zresztą Piotrek.
Dobra, to mam, będę miał jeszcze kolejne pytanie, takie dosyć fajne. E, jakie są ciemne strony bycia profesjonalnym zawodnikiem? Ile...
Nie wiem, jaka jest ciemna strona gry, nie ma chyba żadnej. Póki wpadają pieniądze. Nie no, żartuję.
Ciemne strony. Znaczy, no ciemnych stron może nie ma, ale nieraz jest ciężko. Na przykład w moim przypadku ciężko mi było nieraz pogodzić uczelnię, ale zawsze yy, wyższością oczywiście był Counter, więc nieraz odpuszczałem zajęcia, żeby zagrać jakiś meczyk, ale opłacało się.
Moim zdaniem przede wszystkim ciemna strona tego wszystkiego jest to, że głównie turnieje organizowane są w weekendy. Z takim natłokiem turniejów, jaki mamy teraz przynajmniej w czerwcu, nie mamy żadnego wolnego weekendu dla siebie. Także tylko gra i wyjazdy.
Okej, to jeszcze jedno pytanie. E, czy wybralibyście klasę o spe-, specjalizacji e-sport, gdybyście stali przed wyborem szkoły ponadgimnazjalnej?
Jeżeli miałbym możliwość wybrania takiej szkoły, to tak, wybrałbym. Wybrałbym ze względu na to, że to jest coś, co mnie interesuje. Na pewno klasa sportowa fajnie jakby była podciągnięta pod projektowanie, tworzenie gier, a, tak, czyli graficzne jakieś sprawy i programistyczne. I do tego e-sport, który ma bardzo bogatą historię a, i tak naprawdę bardzo fajnych rzeczy można się dowiedzieć.
Jeśli chodzi o mnie, to patrząc na to, jak w wieku piętnastu szesnastu lat byłem zajarany tym całym e-sportem, wyjazdami, lanami, to na pewno bym się wybrał do takiej szkoły. Niezależnie czy to by było organizowanie eventów, czy też samo granie, po prostu sama nazwa by mnie przyciągnęła i na pewno bym się wybrał do takiej szkoły.
Ja bym się chyba zdecydował na taką szkołę.
Ja chyba też.
Jak trenujecie na co dzień aima, refleks czy inne aspekty waszej gry?
No, na pewnym etapie gry już tak bardzo się do tego nie przykłada. Ja osobiście, kiedy gram mniej, gram lepiej. Wolę prowadzić, powiedzmy, pełne życie osobiste, czyli gdzieś wyjście z znajomymi i nie wiem, pójście na siłownię właśnie. I teraz już gram bardzo mało deathmatcha, ale jeżeli ktoś chce się wybić, to właśnie granie deathmatcha czy jakichś faceitów na pewno prowadzi do poprawienia swojej gry.
Ja y, dużo gram y, F P L i y, mixów na Faceicie i czasem też dema przed ważniejszymi meczami. To tak y, no mniej więcej godzinę dziennie i tak wygląda mój trening.
No to wchodzę dziesięć minut rano na deathmatch wystarczy. Jestem rozgrzany w pełni.
Ja gram godzinę w meczu i na botach.
Ja gram z dwie godziny na deathmatchu, godzinę na aim, na aim.
E, czy wzorowaliście się na jakichś graczach, jacyś idole dla was są, nie wiem, Shroud, e, Pasha?
Okej, idole, idole sportowe.
Ja nie mogę powiedzieć, że się na, na kimkolwiek wzorowałem, bo chyba nigdy nie miałem ulubionego gracza, czy ze starego C S a, czy teraz, więc wydaje mi się, że po prostu gram po swojemu.
Ja trochę na Snaxie może się wzorowałem na początku, według mnie jest najlepszy. No i może na białym trochę. Dobrze grał na początku gry.
Moim zdaniem najlepszy jest Niko.
Ja się wzorowałem kiedyś na wersję jeden sześć Neo, a teraz mój ulubiony zawodnik to Coldzera.
Słuchajcie, dobra, ja wam dziękuję bardzo w imieniu zarówno chłopaków, jak i swoim. I co, teraz zapraszam was do salki jeden na jeden, gdzie będzie Konrad razem z Pawłem. Pierwsze miejsce, czyli Common Gaming, które gdzieś tam po burzliwym powrocie i końcówce udało się wygrać. Serdecznie gratuluję. Gratulacje. Przejdźmy z tamtej strony. Ex C S G O Lounge, Dobry Gaming, koperta, no i puchar oczywiście, specjalnie dla pierwszego miejsca. Podzielcie się tym pucharem. Jeszcze raz wielkie brawa dla obu zespołów. A ja serdecznie gratuluję, tutaj ewidentnie mieliście swoją szansę po pierwszej mapie, ale tak czasem bywa, Pride też czasem wygrywa pierwszą, później przegrywa. Taka jest gra, taka jest rywalizacja, więc ja wam jeszcze raz serdecznie gratuluję. No i wykorzystajcie te vouchery dobrze.